Gdzie jest to dziecko? Mm. Ty, co my odkryliśmy? Co to za... Idę do dziura! Ała! O kurde. No to co to jest za miejsce? Kolejne jakieś miejsce. Nie ma. Wskakuj! E, coś słyszę. O Jezu! Auć! To to jednak nie bolało. Dobra. Co to jest za miejsce? Kida nie ma. Kida nie ma! Kid! Jest kidosek! Mamy kidoska! Dziecko! Dziecko! Gdzie byłeś? Jakiś typek mnie goni. Co? I co? Dobra, idź tutaj, a ja tam. A ja tam. Gdzie jesteś? Przecież wszystko widzę. Dobra, tutaj to włączę. Co tu się odwala? E, co? Czekaj, ktoś do mnie... Co? Nie wiem, ale coś się dzieje. Ktoś wyszedł na wolność. Jak ktoś wyszedł na wolność? No nie wiem, ktoś wyszedł na wolność. No na mój prototyp, przez przypadek. Czekaj, prototyp? A jak wyglądał, miał piłę zamiast rąk. No i umie, no podrapać kogoś. Witam. Zostaw! Nie zostawię. Nie zostawię. Dobra, ja uciekam! A, chodźcie tu! O, jeszcze was dogonię. Przecież jeszcze Kaspi został. To kojarzę, no to gdzie on jest? Przecież was go dogonię. <laughs> Piła cię dogoni. Gdzie wy? Dzwonię do was! Gdzie wy? Dzwonię do was. Aha, zapomniałem im dać. No jestem głupkiem. Zapomniałem im dać. Nie ma ich. No to super. Coś słyszałem, jakieś krzyki. Ach.
No to gdzie jesteście? Ok? Jakie ok? Stary, słyszałem krzyki. Słyszałem krzyki. Coś słyszę. E, Co to? E, co to? Gaśnica? Czy to jest jakiś gaz? Pewnie. Nie wiem. A! Dobra, wiem! To połączę z tym i wychodzi coś takiego. I teraz wystarczy pofarbować na taki kolor jest. Dobra, dziecko, posłuchaj, co? To jest proszek na jakieś potwory. Gdyby coś się stało, to powiedz. A wtedy zaczniesz uciekać, a będziemy ciebie czuć, okej? Dobra. Dobra, posłuchaj, stary. No, to wszystko jest straszne. Posłuchaj. Tutaj naprawdę dużo się dzieje. Co? Tak dużo. No ty sobie nie wyobrażasz, co się tu dzieje. Ostatnio była dziura w więzieniu, a później zaczęliśmy uciekać, a... A, to jest duża historia. W ogóle tutaj wszystko się zapadnie chyba. Coś się dzieje. Co to jest? Jezu, coś się tu dzieje. A! Jezu, tutaj jest coś rozwalone. Jezu, coś się tu roz... Jak uciekniemy, to się wszystko rozwala! No, a no drzwi! A no drzwi! Wchodzimy! No dobra, kolejne jakieś nowe miejsce. To trochę za dużo tej trawy, żeby nie było. No mikrofalówka jest. No to chyba później to miejsce. No podejrzane to miejsce.